Słuchajcie, zrobimy funky chickena. To jest taki krok, którego, e, nie wiem, jak znacie języki obce, to jest taki wesoły kurczak, tak? Funky to jest wesoły, a kurczak to jest chicken. I taki wesoły kurczak polega na tym, że wygląda mniej więcej tak. Funky chicken, funky chicken, funky chicken, funky. I spróbujemy się tego nauczyć, takiego kroku. I słuchajcie, to polega mniej więcej na tym. Startujemy nogą do przodu, kopiemy, zatrzymujemy przy kostce, to jest funky. I teraz robimy chicken, czyli takiego dużego kurczaka. Hopla, w dół. Tak? I znowu kopnij, hop, kopnij, w dół. Funky chicken. Funky chicken. Raz i dwa. I raz i dwa. Wychodzi mniej więcej? Dobra, to teraz tak, słuchajcie. Krokami można się przesuwać, tak? Można wędrować do boku. Hop. Można wędrować do przodu. Albo do tyłu. Tak? Hopla. To teraz spróbujemy zrobić tak. Zróbmy cztery kroki do tyłu. Najpierw sobie przewędrujemy do przodu tym krokiem, a później do tyłu. Dobra? Zobaczcie, czyli wędrujemy. Funky chicken, funky chicken, funky chicken, funky i w tył. Raz i hop, raz i hop, ale przodem do mnie. Okej, dobra. Słuchajcie, funky chicken jest opanowany. Mniej więcej, dobra? I teraz tak, dołączymy sobie do tego funky chickena. Czyli tak, cztery razy funky chickenujemy do przodu. Robimy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Teraz ostrożnie, bo jest mało, jest nas dosyć dużo tutaj. Zobaczcie, dotykamy ziemi, wracamy, tak, i robimy obrót. Hop, super. Tak, jeszcze raz. Dotykamy ziemi, wracamy, robimy obrót i na koniec robimy jeszcze taki skok i rękami robimy taką tęczę. Hopla. Tak? Tak? Dobra, to jeszcze raz. Od początku. Cztery funky, funky chickeny. Łapiemy ziemię, robimy obrót i robimy tęczę. Siedem i funky chicken, funky chicken, funky chicken, funky chicken. Ziemia, góra, obrót. No właśnie. Słuchajcie, to jeszcze brawa się należą, jeszcze jeden szybki krok.
Jeszcze Pierwsza lekcja tańca jest zadowolona.
Jeszcze jeden krok zrobimy na samym początku, tak? Zanim e, zrobimy pierwszego funky, funky chickena, to sobie wyobraźcie taką sytuację, że łapiecie coś z ziemi, spoglądacie na to i przeskakujecie. Hop i hop. Tak? Zobaczcie jeszcze raz. Łapię coś z ziemi, patrzę, co to jest, tak? I przeskakuję. Hop i hop. I wysoko kolana, tak? To jest na początku. Czyli zobaczcie, choreografia będzie polegała na robimy raz, dwa, trzy, cztery. Funky chicken, funky chicken, funky chicken, funky chicken, w tył, przód, obrót.
Bardzo prościutki układ.
Tak?
Próbujemy.
Słuchajcie, to e, cztery kroki do tyłu, żebyśmy mogli tymi funky chickenami powędrować. Gotowi? Słuchajcie, na koniec, jak zrobimy to tańcem, to zróbmy tak, niech każdy sobie spróbuje znaleźć jakąś figurę, do której na końcu robi freeza, czyli się zatrzymuje. Jak ktoś potrafi robić freeza na ziemi, to się robi freezę na ziemi, ale jak ktoś nie potrafi, to się zatrzymuje w jakiejś figurze i dopóki nie powiem stop, tak, to zatrzymujemy się i się zatrzymuje, tak jakby was zamroziło. Dobra? Czyli